Witam wszystkich bardzo serdecznie na dzisiejszym filmiku. Jest to bardziej coś w stylu podcastu, więc jeśli będziecie chcieli go tylko posłuchać, to radzę sobie włączyć jakąś gierkę czy coś takiego i sobie elegancko można słuchać. Oczywiście takich filmów w stylu podcast będzie troszeczkę na tych kanale, ale również będą takie zwykłe filmy, do których będę opowiadał, pokazywał i też inne. A dzisiejszy temat to stocznia złomowa, na który Was bardzo serdecznie zapraszam. Stocznie złomowe, co to jest? No, wiele osób sobie nie zdaje sprawy, co to jest, bo stocznia złomowa to można by powiedzieć, że to jest taki cmentarz statków, na których skończą one żywot, bo stocznia złomowa to jest stocznia, która zajmuje się tylko i wyłącznie rozbiórką oraz odzyskiwaniem jakichś elementów ze statków. Przykładowo stocznie złomowe znajdują się aktualnie, no można by powiedzieć, że na całym świecie, ale tak naprawdę do złomu, jaki trafia statek, to jest stocznia w Indiach, w innych krajach azjatyckich, w Turcji i w krajach afrykańskich. Dlaczego? Opowiem o tym w dalszej części materiału. W Polsce oczywiście również była stocznia złomowa. W latach 70. i 80. ubiegłego wieku znajdowała się ona w porcie wojennym w Gdyni. No i wtedy oczywiście był inny ustrój, gdzie no większą rolę odgrywał przemysł polski oraz przemysł, który był przyjazny ze Związkiem Radzieckim, więc no taka stocznia naprawdę mogła zarabiać potężne pieniądze. Ale tak, stocznia złomowa, czyli co to jest? No miejsce, gdzie statek kończy żywot, ale no jak to oczywiście się odbywa, już tłumaczę. Mianowicie zaczyna się to od przetargu, który ogłasza armator na statek, przez co no, na taki statek zarobi. Statki zazwyczaj trafiają 60-letnie lub więcej, albo i młodsze, bo zdarza się, że teraz, jak mieliśmy pandemię koronawirusa, no to statki trafiały dosyć nowe, wycieczkowe mam tutaj na myśli, ponieważ nawet i 10-letnie, które mogły pływać 10, 5, nawet i 15 lat jeszcze, ale no praktycznie były lockdowny, nikt nie jeździł na wakacje, na takie wycieczki, no i te statki stały, załogę trzeba było opłacić albo zwolnić, więc poszło parę statków na złom, przybyło trochę zysku. A jak taki zysk przybywa, też już tłumaczę. Mianowicie, armator ogłasza przetarg, zgłaszają się wiele stoczni, no i on wybiera taką, która da najwięcej pieniędzy za statek. Ano taka stocznia, która da najwięcej pieniędzy za statek, to jest zazwyczaj stocznia z Turcji, z krajów azjatyckich oraz z krajów afrykańskich. Dlaczego? Ano dlatego, że tam przepisy BHP tak naprawdę w ogóle nie są przestrzegane poza Turcją oraz tam nie są aż takie rygory środowiskowe, które możemy na przykład mieć w krajach Unii Europejskiej. Dlaczego? Już tłumaczę. Kraje Unii Europejskiej tak naprawdę są bardzo teraz nastawione na politykę klimatyczną, która ma ograniczyć jakiekolwiek emisje gazów szkodliwych dla środowiska. Co też przyczynia się, że jeśli taka stocznia imituje takie gazy, to musi ponieść odpowiednie opłaty środowiskowe oraz jeśli taka stocznia już jest i trafi do niej statek, to musi odpowiednio odliczyć koszty, jakie pochłonie opłacenie załogi, ponieważ taka załoga w krajach wysoko rozwiniętych, no policzy sobie solidnie za taką pracę lub też do niej w ogóle nie przyjdzie, ponieważ no ona nie uzna tego, że za takie ryzyko, jakie ona ponosi, no nie będzie się czuła adekwatna do zarobku, jaki otrzymuje. Co też inaczej się ma w Indiach na przykład, gdzie tak naprawdę nie ma aż takiego rygoru środowiskowego oraz gdzie zwykły pracownik dostanie pieniądze, oczywiście mocno zaniżone niż takie, jakie powinien dostać, ale i tak się będzie cieszył, ponieważ no tam jest dosyć duża bieda. Więc no taka stocznia zaoferuje o wiele więcej pieniędzy niż taka stocznia z krajów europejskich. Ale no dobra, wygraliśmy przetarg. I co dalej? No dalej zaczyna się tak, że taka jednostka przypływa do nas i mamy tak. Zaczynając od zwykłych, tradycyjnych stoczni, czyli mam tutaj na myśli stocznie z dokami, do których statek wpływa, jest podnoszony, wypompowywana jest woda i jest elegancka rozbiórka. Skończywszy na bardzo tradycyjnym rozwiązaniu, jakim jest wpływanie z pełną prędkością statku na nabrzeże. No i przykładem jest tutaj stocznia w Bangladeszu, która tak naprawdę statki złomuje, no na plaży bym powiedział. Ale tak, rozbiórka, statek nam wpłynął, mamy rozbiórkę. No i tutaj rozbiórka się już rozkłada całkowicie, ponieważ teraz przejdę do elementów, na którym statek tak naprawdę jeszcze się zwróci stoczni, czyli odzyskiwanie, ponieważ statek przypływa praktycznie z całkowitym wyposażeniem. Mam tutaj na myśli elementy elektroniczne, które są na mostku, czy też o elementach elektronicznych, które są rozsiane na całym statku. To jest pierwsza rzecz. Następna rzecz są wykończenia kabin, typu jakieś tam sztukaterie, sejfy, czy też coś takiego. No tak naprawdę wystarczy to, że taka firma podejdzie z tymi pracownikami, oni ręcznie odzyskują takie elementy, żeby ich jak najmniej uszkodzić, gdzie później one są albo sprzedawane, gdzie będą pływały znowu na innych statkach, lub też są sprzedawane do remontu i również będą pływały na innych statkach lub pójdą na części. To jest elementy, które są robione wewnątrz. Następnie mamy elementy tak naprawdę bryły statku, czyli kadłub, czy też nadbudówki itp. Ponieważ statek, jeśli jest na przykład masowcem, to ma naprawdę bardzo dużo tego, co tutaj tak naprawdę wystarczy, że oni tylko odzyskają większość elementów takich stalowych. I tutaj już nie patyczkują się, bo tutaj jest więcej roboty palnikami i maszynami, Aczkolwiek jeśli mamy do czynienia z promami czy też z wycieczkowcami, tam już naprawdę jest taka praca rozłożona na etapy ręczne, za które no oczywiście również taka stocznia zaproponuje więcej pieniędzy, ponieważ może sobie tak o w kraju afrykańskim czy tam azjatyckim zatrudnić o wiele więcej osób, gdzie jest o wiele większe bezrobocie niż w krajach europejskich i może tak naprawdę więcej osób przyjść, zrobić to za połowę ceny, że tak powiem, i oczywiście raz, dwa taki statek zostanie rozebrany. Oczywiście mam na myśli, że zostanie rozebrany w sensie tych elementów kosztownych. No dobra, rozebrano statek, no i jakie są niebezpieczeństwa dla tych pracowników? Ano mianowicie są takie niebezpieczeństwa, iż taki statek do jakoś przypłynął, no chyba że został przyholowany holownikami, ale no został przyholowany holownikami, ale i tak ma swoje resztki typu jakieś oleje, paliwa w zbiornikach czy też w silniku. To też jest bardzo szkodliwe dla takich pracowników, aczkolwiek no oni do końca nie są zabezpieczeni. Oczywiście pomijając fakt Turcji, do której się potem odniosę. Dalej mamy tak naprawdę stare farby. Taki statek, no przykładowo pływający po Bałtyku, nie jest malowany zwykłą farbą, tylko jest malowany specjalną farbą, specjalnymi domieszkami chemicznymi, które mają zagwarantować dłuższe pływanie statku oraz przyczynić się do minimalizowania tej korozji, jaka jest wytwarzana przez słoną wodę, gdzie tak naprawdę statek przy takim wynurzeniu potrafi naprawdę z takiej starej farby dużo mieć tych zanieczyszczeń, które tak naprawdę pracownik musi potem samodzielnie oczyścić oraz wdychać. Już nie mówię o pracownikach, którzy muszą podejść z palnikami i to ciąć, ponieważ farba pod wysokim ciśnieniem również się roztapia, czy też nie, no nie wiem jak jest z taką farbą, która jest malowana pod kadłubem, na kadłubie, przepraszam, no i ona jakoś tak naprawdę inaczej się zachowuje, głównie przez względy chemiczne. A jak już jesteśmy przy względach chemicznych, to przykładem może być tutaj lotniskowiec Clemenceau, który należał do floty francuskiej, gdzie służył w latach 1961-1997, który skończył wtedy żywot i został zezłomowany, lecz zanim został zezłomowany, musiał czekać kilka lat, aż będzie mógł w ogóle podejść do stoczni złomowej ze względu na azbest, który był w nim i pracownicy nie mogli do niego podejść. I teraz odniosę się do Turcji, do której miałem się odnieść. Turcja już poszła o krok wyżej odnośnie BHP, ponieważ Średnio, no, ginie kilka pracowników lub jeden pracownik w kraju takim, w którym się przestrzega BHP lub w które ma tak naprawdę, no, szczęście, o tak powiem. No bo nie da się ukryć, że taka jakaś jedna osoba przynajmniej zginie na statek, ponieważ no spadnie z wysokości, zatruje się czymś czy czymś podobnym. W Turcji już zaczęto przestrzegać BHP, gdzie zneutralizowano tak naprawdę możliwość no śmierci tych pracowników. Oczywiście ona jest dalej, ale już nie jest aż tak wysoka, jaką możemy zaobserwować w krajach afrykańskich, co też jest wielkim plusem dla stoczni w Turcji. Tak teraz, już na sam koniec przychodzi mi przykład o promie Pomerania, który kilka lat temu został właśnie zezłomowany w stoczni w Indiach. Nasz prom, który był pierwszym promem wbudowanym w Polsce dla polskiej żeglugi bałtyckiej, no niestety dokończył żywota w stoczni w Indiach. I tym, no niestety smutnym akcentem kończymy dzisiejszy materiał. Mam nadzieję, że Wam się spodobał, że zrozumieliście mniej więcej, o co chodzi w tych stoczniach złomowych. Jeśli mielibyście jakiekolwiek pytania, zapraszam do komentarza, zapraszam na swoje social media, jakim jest Instagram, gdzie możecie podglądać, jakie materiały mogą się niedługo pojawić, lub też możecie mi jakieś zadawać pytania. Oczywiście jest to nowy kanał, na który będzie coraz więcej filmów, oczywiście w formie i podcastów, i w formie zwykłych filmów, więc zasubskrybujcie, żeby was nic nie ominęło oraz zalajkujcie i dziękuję za oglądanie. Cześć!